Cześć, witajcie kochani Pepkowicze. Zapraszam Was na zakupy ze mną. Patrzcie, jaki biustonosz mamy w Pepco. Z tego miejsca proszę Was o polubienie mojego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie. I zostawcie jakiś komentarz. Takie majteczki za 25. Mamy też taki żółty, różowy, co ja mówię, różowy biustonosz. <laughs> Za 50 zł. I mamy takie ala body. I zobaczymy cenę. No i moi drodzy, pełno biustonoszy czarnych. I tak cenowo się prezentują 15 zł. Taki za 15. I przejdziemy dalej. Podoba mi się ten brązowy, jest już na promocji. 10. I takie majteczki za 5. Takie mamy za 10. I takie różowe. A tutaj cena ukryta za 10. I kolejne. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. Dajcie znać, co myślicie o bieliźnie z Pepco. No i pokażę Wam kapcie. Mamy takie śliczne z 25. Kolejne. Moje faworyty myszki za 15. Fajna cena, wam powiem.
I tak Wam przyjadę buciki. Mamy takie interesujące klapki za 17. I tenisówki w stylu skandynawskim za 35, czarne i szare. I kolejne kapciuszki śliczne za 20. Te za 20. No i te klapeczki, które mi się niezmiennie podobają, za 25. A, jeszcze takie myszki, patrzcie, za 20. Tak to się, słuchajcie, wszystko prezentuje. No i szlafroki, jeżeli potrzebujecie szlafroku, ten jest różowy za 50. Drugi też różowy za 60. I bamboszki przecenione, słuchajcie, hicior za 20. Takie cieplusie. Fajne do chodzenia po domu. Miękkie. I tak to się prezentuje. Zostawcie, słuchajcie, jakiś komentarz, uśmiech, serduszko. Będzie mi niezmiernie miło. Chcę Wam jeszcze pokazać takie podkoszulki męskie za 17. One są z bawełny dla mnie, czy męskie, czy damskie, bez różnicy. Są fajne spodnie dla faceta za 60. Takie. No i oczywiście piżamki. Piżamki, dział męski, bardzo fajne, ale bardzo zaniżona rozmiarówka, 35 zł. Tu Wam kiedyś pokazywałam, śliczna jest za 40 zł. I tak to się prezentuje. I słuchajcie, skarpety męskie z serduszkiem. Zobaczymy, jaki ściągacz. No, taki ściskający za 10 zł. Tu są te skarpety na cały tydzień za 35, ale dla mnie mają za gruby ściągacz. Poszukuję, słuchajcie, skarpet tu dla kogoś, kto jeździ na rowerze, bez takich grubych ściągaczy za 15 czy parę. Tu jest fajny dla rowerzysty za 15. I tutaj jest Coca-Colą. Nie z Coca-Colą, słuchajcie. Jakiś napis.
Diabelny, 10 zł. No i mamy jeszcze takie piżamki już na promocji. Patrzcie. Cena 35 zł. Taka rozmiarówka, ale pamiętajcie, że to jest bardzo zaniżona rozmiarówka. Spodnie są takie dłuższe. No i dla rowerzysty 35 zł. Powiem Wam, że to są rozmiary, to jest jak MK, a jest L-ką męską, więc bardzo malutkie są to rozmiary. Tak to się prezentuje. No i jeszcze Wam pokażę spodnie, które lubię damskie. MK 25 zł. Takie za 25 zł. I te w serduszka bezcenne. Oraz trochę zostało koszul. Mamy jeszcze taką piżamkę za 30 zł. Coś trochę jest uboko tu, jeśli chodzi o koszulki, piżamki. 25 zł. No i kochani, jak zwykle ja Wam życzę cudnego, miłego dnia. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo po to kręcę te filmy i do następnego. Hejka!